Walka w tej grze jest tak trudna, czy po prostu ja jestem bambikiem? Po drodze do nie wiadomo dokąd spotkałam mojego pierwszego przeciwnika, czyli chrząszcze. No z tym to nawet ja sobie poradzę, więc zdeptałam dwa i zebrałam z nich jakieś beznadziejne mięsko. A raczej zwłoki, więc to nie brzmi zbyt dobrze. Moim oczom ukazała się kopalnia, więc dziarsko chwyciłam leżącą obok pochodnię i wkroczyłam do środka. Tuż przy wejściu znalazłam jakiś stary, zardzewiały kilof, a ponieważ mam się już czym bronić, to postanowiłam wejść głębiej, a tam było coś, czego się nie spodziewałam, czyli jakieś paskudne, łyse, wielkie, obrzydliwe szczury. I szczerze, totalnie nie ogarniam mechaniki tej walki, jest dla mnie mega ociężała, ale mimo wszystko jakoś udało mi się je pokonać i wyjść z tego bez większego szwanku. Zebrałam z nich mięso i poszłam rozejrzeć się po okolicy. Zobaczyłam wielki niebieski kryształ, ale niestety nie dało się go zebrać. Ponadto był tam kolejny kilof, trochę strzał oraz łuk, więc myślę, że to będzie bardzo przydatny łup.